Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze spóźnioną premierą zdrapki Droga do Miliona. Koszt tej zdrapki to jest dwadzieścia złotych. Premiera odbyła się dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z tyłu, jak widzicie, mamy stopnie wygranych. Jest ich aż dziesięć stopni. Najmniejszy stopień to jest dwadzieścia złotych, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli milion złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Droga do Miliona chodzi o to, że jeżeli w danej grze Twoje liczby jest taka sama jak wygrywająca liczba, wygrałeś przypisaną do niej kwotę z pola wygrana. Znajdź iks dwa na polu Twojej liczby i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa. Wygrane sumują się. Czyli moje wygrywające liczby, czyli gra numer jeden, trzydzieści dwa i two-, twoja liczba to jest trzydzieści, czyli tutaj nic nie ma. Gra numer dwa, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, czyli nic nie ma. Gra numer trzydzieści trzy, czterdzieści jeden i trzydzieści pięć, czyli nic nie ma. Gra numer cztery, sześć, dwadzieścia siedem nie ma. Gra numer pięć, czterdzieści siedem i czternaście, czyli nie ma. Gra numer sześć, czternaście, dwanaście, nie ma nic. Gra numer siedem, piętnaście i trzydzieści jeden, nie ma. Gra numer osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, czyli nie ma. Gra numer dziewięć, trzydzieści pięć i trzydzieści cztery, nie ma. Gra numer dziesięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, też nie ma. Gra numer jedenaście, dwadzieścia siedem, osiemnaście, nie ma. Gra numer dwanaście, osiemnaście i siedemnaście, nie ma. Gra numer trzynaście, osiem i dziesięć, nie ma. Gra numer czternaście, trzydzieści osiem, piętnaście, nie ma. Gra numer piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, nie ma. Gra numer szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, też nie ma. Gra numer siedemnaście, trzydzieści cztery i pięć, nie ma. Gra numer osiemnaście, siedemnaście i trzydzieści sześć, nie ma. Gra numer dziewiętnaście, dziewiętnaście i osiem, nie ma. Gra numer dwadzieścia, siedem i jeden, nie ma. Gra numer dwadzieścia jeden, pięć, szesnaście, nie ma. Gra numer dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, czyli nie ma. Gra numer dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, jedenaście, nie ma. Gra numer dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, nie ma. I gra numer dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa i cztery nie ma. Czyli zdrapka przegrana.
Gra numer jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, czyli nie ma. Gra numer dwa, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, nie ma. Gra numer trzy, czterdzieści dwa i dziewięć, nie ma. Gra numer cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, nie ma. Gra numer pięć, trzydzieści, dwadzieścia osiem, nie ma. Gra numer sześć, czterdzieści pięć, siedemnaście, nie ma. Gra numer siedem, siedem, dwadzieścia dwa, nie ma. Gra numer osiem, trzydzieści siedem, cztery, nie ma. Gra numer dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, nie ma. Gra numer dziesięć, piętnaście, piętnaście, czyli tu mamy, zaraz sprawdźmy, ile tu mamy, dwadzieścia złotych. Gra numer jedenaście, trzydzieści cztery i trzynaście, nie ma. Gra numer dwanaście, pięć i osiemnaście, czyli nie ma. Gra numer trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, nie ma. Gra numer czternaście, trzy i trzydzieści cztery, nie ma. Gra numer piętnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, nie ma. Gra numer szesnaście, dwanaście i czternaście, nie ma. Gra numer siedemnaście, czterdzieści sześć i trzydzieści osiem, nie ma. Gra numer osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, nie ma. Gra numer dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i siedem, nie ma. Gra numer dwadzieścia, trzydzieści pięć i trzydzieści siedem, nie ma. Gra numer dwadzieścia jeden, czterdzieści siedem i czterdzieści sześć, nie ma. Gra numer dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, nie ma. Gra numer dwadzieścia trzy, sześć i pięć, nie ma. Gra numer dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści, nie ma. I gra numer dwadzieścia pięć, czternaście i dwadzieścia sześć, nie ma. Czyli jak widzicie tutaj, gdzie jest gra numer dziesięć, to jest piętnaście i piętnaście, to jest dwadzieścia złotych. Także podsumujmy. Na zdrapki wydałem czterdzieści złotych, a dwadzieścia złotych udało mi się wygrać. Także jestem dwadzieścia złotych na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło, cześć.